Czy do nieba trafią tylko nieliczni ludzie? Czy naprawdę jest tak, że tylko garstka osób będzie zbawiona? O co chodziło Jezusowi, kiedy w siódmym rozdziale Ewangelii Mateusza powiedział, że ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują? Jest to fragment, którym wielu ludzi straszy innych już wierzących, pokazując im, że jest poza Jezusem Chrystusem jeszcze jakaś wąska ścieżka. Jeśli nie wytrwają w jakichś określonych naukach do samego końca, to nie będą zbawieni. Wywołując w takich osobach strach i pokazując im, że to ich właściwy rodzaj wierzenia w jakąś doktrynę doprowadzi do ich zbawienia. Otóż w tym fragmencie Jezus nie głosi jakiegoś dziwnego ekskluzywizmu duchowego, jakoby tylko garstka ludzi miała być zbawiona. Jezus pokazuje, że to On jest bramą. Jezus pokazuje, że to On jest tą wąską drogą. Jeśli zwrócisz się do Niego, jeśli uwierzysz w Niego, będziesz zbawiony. Właściwie zbawienie jest bardzo proste. Jezus porównał je do starotestamentalnej historii, kiedy Mojżesz sporządził węża z brązu i na którego węża mieli spojrzeć Izraelici ukąszeni przez węży, i wtedy zostali uzdrowieni. Jezus powiedział, że tak samo jak i Mojżesz wywyższył tego węża, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Izraelici jedyne, co mieli zrobić, to spojrzeć na tego węża i natychmiast zostali uwolnieni spod wpływu jadu tego węża, co jest oczywiście symbolem grzechu. Więc jeśli chcesz zostać uwolnionym od grzechu i zostać zbawionym, nie potrzebujesz iść jeszcze jakąś dodatkową wąską ścieżką poza Jezusem Chrystusem, bo Jezus jest tą wąską ścieżką, więc jeśli w Niego uwierzysz, masz pewność życia wiecznego.